Cześć, witam Was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku w nowym roku. Tak, jeszcze w tym roku nie było odcinka, ale były live'y, ale nie było odcinka. Więc dzisiaj Was zapraszam na 13. odcinek z oceniania Waszych domków w The Sims Mobile. I chciałabym Wam przypomnieć, że odcinki wrzucam w każdy czwartek o 16:15 i jeżeli mi się uda, to też we wtorek i w niedzielę, ale na razie tylko w czwartki. I też chciałabym Was zaprosić na takie live'y, które są oczywiście niezapowiedziane z The Sims Mobile. Ostatnio, chyba 3 dni temu był taki live, bardzo Wam się podobał, więc będzie, myślę, że tego więcej. I dzisiaj może przejdźmy już do oceniania. Pierwszy raz w ogóle jestem na kompie tutaj, w sensie oceniam wasze, wiecie, domki na kompie. Więc przejdźmy tutaj i oczywiście, jeżeli chcielibyście wystąpić w takim odcinku, to musicie mi wysłać zaproszenie. Tutaj macie mój kod znajomego. W komentarzu napisać swój nick i jeżeli macie taki, wiecie, łatwy nick, w sensie jakaś nick Julia albo na przykład, wiecie, jakiś kod, to fajnie też by było, gdybyście napisali swój kod znajomego, bo wtedy mogę was po prostu zweryfikować, że to wy jesteście. Więc przejdźmy i dzisiaj 3 osoby tradycyjnie. Poczekajcie tutaj, o. I tak, na początku osoba, która tutaj mi się po prostu tyle upominała razy. Okej, mamy XFixonX, ostatnio był 50 minut temu, więc obejrzmy jego dom. Tak się prezentuje domek. Jest taki, no, brązowy. Tutaj mamy kosz oczywiście. I może tak przejdźmy, ja spróbuję to obrócić. Tutaj mamy coś na ślub. Okej, wszystko jest tutaj ładnie zrobione. Okienka bardzo ładnie. No, kolorek też jest spoczko. No, nie wygląda to jakoś bardzo źle. No, nie, fajnie, fajnie, fajny domek. Wejdźmy do środka, bo jestem bardzo ciekawa, jak to tutaj wygląda. Po lewej mamy taki salonik. Okej, tak on się tutaj prezentuje. Tutaj. A w ogóle możecie dać mi znać, czy wolicie, żebym właśnie nagrywała dla was, wiecie, na komputerze, czy bardziej z telefonu, jak to było wcześniej. Dajcie mi znać. Ja w sumie nie wiem. Zobaczymy, jak mi będzie po prostu wygodniej. Dobra, tutaj mamy dwóch simów, kuchnia, czyli oni są bardziej tacy sportowi. Kurde, no nie mogę tego obrócić. Tutaj mają taką siłownię. No, taka siłownia, dobra. To oczywiście to i to jest, o i to też jest z tego nowego wydarzenia. Tutaj mamy sypialnię, łazieneczkę i kolejną sypialnię. I tak się tutaj ona prezentuje. Fajnie.
Wszystko to fajnie <laughs> wygląda, powiem szczerze. Więc wy teraz oceniacie w komentarzach, a ja myślę, ładnie, ładnie jest ustrojone. Wiecie, umeblowane, udekorowane jest fajnie. Więc myślę, że ocena to będzie... Kurde, no zawsze ciężko oceniać, tak? Takie może 6. Dawajcie znać w komentarzach, jak oceniacie dom XFixonX. I no. Może przejdźmy dalej i oczywiście to jest dom numer 1, więc po prostu napiszcie dom numer 1 i wasza ocena na 10. Więc przechodzimy do kolejnego domu. Okej, teraz powinna być Natasza, ale nie mam tutaj takiej osoby o niku Natasza, więc jeżeli to oglądasz, to wyślij mi jeszcze raz zaproszenie. A my teraz przechodzimy do kolejnej osoby, Degabix, ostatnio online 11 minut temu, więc obejrzmy domek i zobaczmy, co tutaj mamy. Okej. Dobra. Chatka kwadrat. Dobra. Czekajcie, muszę to sobie wszystko przestawić. Tak to wygląda. Dobra, tutaj fajnie kosze. Wiecie, do segregowania. Okej. Czyli taka bryła po prostu, bez tutaj żadnych takich, nie wiem, zaskoczeń. Tak to wygląda. No dobra. No zobaczymy, jak w środku. Może po prostu środek się obroni, bo zewnątrz nie jest taki jakiś, wiecie, bardzo ciekawy. Dobra, tutaj mamy korytarz. Czy tutaj są drzwi? Kurde. Nie ma drzwi. Nie, nie, dobrze, są drzwi, są drzwi. Więc tak tutaj się wygląda. Mamy tutaj salonik. Jezu, gościu, weź... A, i dzięki temu, że nagrywam na komputerze, słyszycie dźwięki, więc myślę, że tutaj, wiecie, jest taki dla was, wiecie, taki, no fajnie, bo wszystko słyszycie. W sensie, wiecie, dźwięki z gry. Tutaj mamy kuchnię. Dalej mamy taki pokoik, no, taki do spania. Dalej mamy łazieneczkę i taki pokój pewnie któregoś z dzieci, gitarka jest. No dobra, no środek nie jest, jest spoko. Można by tu było mieszkać, tylko brakuje tutaj po prostu okien. Ja tutaj tak naprawdę powiem, że w każdym odcinku to podkreślam, bo po prostu no dom bez okien to chyba jednak przyznacie mi rację, że troszeczkę dziwnie wygląda.
Bynajmniej dla mnie. I zobaczcie, jak to też wygląda, wiecie, na zewnątrz. No, to takie, wiecie, jakaś bryła. Ono okna by się przydały, tak? No więc co, oceniajcie w komentarzach domek numer 1, gracza TheGabix. I co? Ja tutaj dam ocenkę czwóreczkę, bo domek jest tutaj rozwinięty, owszem. Mamy tutaj 4 simów, patrzcie, tutaj dwójeczkę dzieci, tutaj o, jeden się bawi kaczką, tutaj sobie to dziecko stoi, tutaj simka sobie coś ugotowała, o, ciastko ugotowała i sim tutaj, nie wiem, co on robi z tym, no. Więc ja tutaj daję czwóreczkę, a wy w komentarzach także dawajcie i co? Może przejdźmy już do trzeciej i ostatniej osoby. Okej, kolejną osobą w kolejności tutaj na mojej liście jest osoba o niku Yamai Han. Online ostatnio 3 dni temu. Więc co, odwiedzamy i tutaj mamy 17 poziom, więc zobaczmy, jak prezentuje się dom. Uuu, Jezu, ile simów. <laughs> Widzicie to? Ej, no fajnie, fajnie, dobra. A i pamiętajcie, co jeszcze wam powiem, że ja tylko widzę taką tak naprawdę waszą pierwszą parcelę, więc nie wiem, czy na przykład macie drugą, trzecią. No więc tak tylko powiem, że ja widzę tylko waszą pierwszą parcelę. Dobra. Domek. Powiem, że ciekawie się prezentuje. Trochę tutaj z dachem nie rozumiem, co się dzieje. <laughs> Ale no dobra. Tutaj sobie... Czy ja mogę obrócić to? No ej, nie chcę... O Jezu, nie tą. Dobra, tutaj oczywiście z czegoś brakuje. Tak, ogródek też trzeba zrobić. Tylko wiecie, to jest dopiero 17 poziom, więc liczę, że tutaj, wiecie, jakiś ogródek, ojeju, jakiś ogródek tutaj się pojawi i tutaj brakuje chyba kawałka ściany. Ale dobra, fajnie na zewnątrz tutaj wygląda. Spoko. Tak tutaj nie poukładane, ale okej. Nie przyczepiajmy się szczegółów. Dobra, wchodzimy sobie i od razu mamy taką po prostu dużą przestrzeń. Tutaj mamy salonik, można sobie usiąść, tutaj mamy dalej kuchnię, też sobie można tutaj usiąść. No właśnie tutaj coś jest takiego dziwnego. Tu, patrzcie. To. No ale w sumie... No tak, ten pokój by można byłoby po prostu powiększyć o jeden. Tu mamy taki pokój chyba dzieci, no tak tutaj raczej dzieci. I wszyscy siedzą w pokoju z bieżnią, z gitarą, z łóżeczkiem. Można tutaj sobie pospać. Okej, za chwilę sobie oczywiście zobaczymy simów, jak one się prezentują. W sensie oni. Tutaj mamy kolejny taki, no taki po prostu stonowany w kolorach pokój. Tak się prezentuje, spoko.
Może sobie spróbuję obrócić, no tak średnio mi chcą pokazać ściany. I tutaj mamy łazienkę. Taka pusta, ale okej. Aha, i to chyba ma jakby taką, emitować taką toaletkę. No, fajny pomysł, tylko trochę to dziwnie wygląda, ale pomysł spoko. Jeszcze chyba w żadnym domu waszym nie było czegoś takiego, więc tutaj no, fajny, fajny pomysł. Dobra, może sobie teraz... Jezu, ile tu jest simów. Dobra, tu mamy jakąś simeczkę. Ciekawe, czy to wszystko jest rodzina. <laughs> Dobra, tu mamy jakąś kolejną simkę, chyba simkę. Tu mamy kolejnych simów. O, się tu przeteleportowała? Tutaj sobie... Aha, no oni się teleportują. Tutaj się typiara pali. Fajny ma strój, ale się pali. Ups. I tu mamy tą simkę. Aha, ona przed chwilą biegała i sobie teraz je jabłko. Super, super. No więc jak odwiedzam wasze domy, to po prostu są śmieszne sytuacje. <laughs> Ci simowie naprawdę robią dziwne, dziwne rzeczy. Więc co, oceniajmy teraz i wy też oceniajcie w komentarzach. Domek numer 3, Jamajhan. Czy to nie wiem, jak to się czyta, ale ja tak czytam. No i co? Ja myślę, no domek jest spoko, spoko, spoko wygląda, ale myślę, że ocenka to będzie 6. Bo wiecie, no jest, to w sumie jest rozwinięty, tak? W sensie jest duży. Tutaj by można było coś na przykład dodać, jakieś tutaj okienko sobie, hops, hops, hops. No ale ciekawie, ciekawie to wygląda i później pewnie myślę, że jak się tutaj, wiecie, bardziej rozwinie tutaj nasz jakby ogródek, to wtedy, wiecie, posadzimy jakieś roślinki, to myślę, że to jeszcze będzie lepiej wyglądać. Więc co, wy oceniajcie. Jestem ciekawa, bo nie ma takiej waszej aktywności, więc zachęcam was do oceniania domków. I to tyle w tym odcinku. Ja wam bardzo dziękuję. I co? Oczywiście jeszcze wam na chwilkę pokażę mój kodzik znajomego. Tutaj proszę, proszę. I piszcie swoje niki w komentarzach. Więc co, widzimy się w kolejnym odcinku. Pamiętajcie, że w czwartek o 16:15 i proszę się mnie już nie pytać. 16:15, musicie to zapamiętać. I także zapraszam Was na live'y, które będą się, myślę, teraz troszeczkę częściej pojawiać. Więc co, do zobaczenia i miłego dnia Wam życzę. Pa, pa!